Solo la vi una vez.
Widziałam ją tylko raz.
Era como tener enfrente a un espejo.
Zupełnie jakbym stała przed lustrem. Co o niej wiemy?
¿Qué sabemos de ella?
Aleida Trujano era presidenta de una gran corporación internacional de reclutadores.
Aleida Trujano była dyrektorką wielkiej międzynarodowej korporacji z branży HR. Chcę wiedzieć, skąd się wzięła identyczna kobieta jak ja, urodzona tego samego dnia.
Solamente quiero entender por qué hay una mujer que es idéntica a mí, que nació el mismo día que yo. Tuviste otra hija.
Miałaś drugą córkę i ją oddałaś?
¿La regalaste? Necesito averiguar.
Muszę to sprawdzić.
No vas a averiguar nada más.
Nic więcej nie będziesz sprawdzała. Ja ponoszę odpowiedzialność.
No vamos a poder sostener mucho más la mentira del viaje de Aleida.
Nie zdołamy długo podtrzymywać kłamstwa o wyjeździe Aleidy.
¿Tú tienes idea de quién es la familia de esta mujer?
Masz pojęcie, kim jest rodzina tej kobiety?
La madre y el marido de Aleida quieren ocultar su muerte.
Matka i mąż Aleidy chcą zatuszować jej śmierć.
¿Quién chingados eres?
Kim jesteś?
Beca, todas las personas que pueden revelar la identidad de Aleida Trujano están desapareciendo.
Beko, wszyscy, którzy mogliby ujawnić tożsamość Aleidy Trujano, znikają. Uciekaj!
¿Por qué crecimos en circunstancias tan diferentes?
Dlaczego nas rozdzielono i dorastałyśmy osobno?
¿Por qué nos separaron?
Muszę się dowiedzieć, co mają z tym wspólnego Eugenio i jego rodzina.
También tengo que entender qué es lo que tiene que ver Eugenio y toda su familia con esto.
Oszalałeś? Gaz do dechy.
No, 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 no.
Nie.
Es la hora.
Już czas.
Necesito saber quién es.
Muszę wiedzieć, kim jesteśmy.